Cześć, witam. Oto moje drzewko kołowrotkowe. Tak sobie wymyśliłem. Są to kołowrotki stare, mające 30, no i więcej lat. Także lata świetności tych kołowrotków to lata 70., 80. No może oprócz tych dwóch, oprócz tego multiplikatora Okumy i tego kołowrotka bezkabłąkowego Daiwy, ale one się tu znalazły dlatego, że tak jakby dopełniają technologicznie przegląd cały tych kołowrotków. Cały materiał omawiany o tych kołowrotkach wymyśliłem sobie tak, że podzielę na cztery części. Chodzi o to, żeby nie było naraz za dużo. I pierwsza część, pierwszy filmik to będzie o tych czterech górnych, drugi o tych czterech środkowych, trzeci o czterech dolnych i czwarty będzie porównanie, takie techniczne porównanie kołowrotków trzech. To będzie Delfin 8 produkcji ZSRR. Później będzie polski kołowrotek Prexer 1103 i francuski Michel 440. Wszystkie linki do poszczególnych odcinków filmików będą się znajdować pod filmikiem, a w opisie. Tutaj jeszcze pokażę taki uchwycik mam, taki stojaczek. Chodzi o to, żeby można było zaprezentować dany kołowrotek. A to będzie widać w poszczególnych odcinkach. No dobrze, tyle słowem wstępu. Zapraszam do omawiania poszczególnych kołowrotków. Jestem, <clears throat> kołowrotki mam rozkręcone. Zaczynamy porównanie od strony technicznej, estetycznej, no w ogóle wykonania. Zaczniemy może od góry, czyli od szpuli, od szpul, od poszczególnych kołowrotków i tak. Weźmy szpulę Delfina 8. Szpula Delfina 8 wygląda tak.
Tu jest nakrętka, która mocuje tą szpulę i równocześnie służy jako hamulec. Znaczy hamulec jest tu, ale bez tej nakrętki ten hamulec by nie działał. Dokręca po prostu mocniej i ten hamulec wtedy trzyma tą szpulę. O, tu nie wiem, czy to będzie widać, ale tu są takie sprężynki, a ta nakrętka, ta część nakrętki naciska na tą blaszkę i to ciężej się obraca. Tutaj jeszcze jest, takie są blaszki do tyrkotania szpuli, żeby było słychać, że hamulec pracuje. To jest szpula Delfina. Tu mamy szpulę naszego polskiego Prexera 1103. Proszę zobaczyć na wykonanie tej szpuli. Cała szpula jest z aluminium. To jest z jakiegoś bakielitu, nie wiem, no z czegoś takiego, z jakiegoś tworzywa sztucznego. Nie za specjalnie to wygląda i tego. Tu jest aluminium. Cały hamulec to jest ta nakrętka, ale jest tak złożony, że nie ma potrzeby odkręcać tej nakrętki hamulca, tylko żeby wziąć, zdjąć szpulę, wystarczy nacisnąć tutaj ten dzyndzelek. I wtedy ściągamy tą szpulę. No jest różnica, prawda? Dobrze. Weźmy szpulę Michela 440. Podobnie jest wykonana jak tu. To jest jakieś tworzywo sztuczne, ale takie twarde, zdecydowanie, no takie inne, zdecydowanie inne jak to. I również tu jest nakrętka od hamulca szpuli i tu jest ten dzyndzelek, który naciskamy, żeby wziąć, zdjąć szpulę, wymienić. No różnicę widać. Teraz weźmiemy kabłąk, może same kabłąki porównamy. W zasadzie to kabłąk z rotorem. Tu mamy Wichra produkcji radzieckiej, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. No wiadomo, te kołowrotki są już sfatygowane, nie są pierwszej młodości.
No widzimy, tak on wygląda. Tak jak tam wspominałem, to było w drugiej części, w drugim filmiku. Jak najbardziej dawało się łapać na ten kołowrotek i no jakoś tam się łapało. No ale widać, tutaj ta rolka, ona, no, zresztą sami ocencie. To jest rotor z kabłąkiem od Wichra. Przepraszam, od Delfina. Tu mamy rotor również z kabłąkiem od Prexera. To jest wykonane z odlewu aluminium. Nie za specjalnie dokładne. Ta farba też, ona no, obdrapana jest, ale mimo wszystko ona się no niezbyt to dobrze wyglądało. Jest taki no zdecydowanie niedopracowany. Tutaj mamy, ta farba jest zdecydowanie lepiej nałożona. Bardziej to estetycznie jest obrobione. Ta roleczka jest taka no, bardziej precyzyjna. To ramię kabłąka, no też zresztą zobaczcie sami. To ramię, a to ramię. Także teraz może tą stronę. Także no jest różnica. Teraz weźmy rotor Michela. Rotor Michela wygląda w ten sposób. Tu jest ramię kabłąka. To ramię kabłąka jest bardzo takie specyficzne. Ono jest tak, że w momencie, zresztą ja tam też przy omawianiu w drugiej części, jak się naciska na kabłąk, jak się tu naciska, to ten kabłąk się sam otwiera i powinien się zamknąć po obrocie korbką. No ale pożyczyłem pacanowi kołowrotek, no i popsuł. Pierdoła nie wiedział, jak się tego używa i popsuł. A mówili, żeby nie pożyczać. Samochodu żony i wędki z kołowrotkiem się nie pożycza. No ale no nie posłuchałem. Teraz nie pożyczam. Tak jest. Zresztą widać, ten tryb ładnie jest zespolony razem z tym rotorem. Ten tryb jest mosiężny. Przy tym i przy tym nie ma tego. Tu jest od razu tak wymyślane, że jest zespolone jako całość.
No i tu jest ramię, tu jest ramię. Palców mi brakuje. Dobrze. Także kabłąk i rotor mamy przedstawiony. Jeżeli chodzi, weźmy korpus i ku mojemu zdumieniu przy tym Delfinie 8 łożysko jest. Jest łożysko tutaj, które trzyma właśnie rotor. Byłem święcie przekonany, że tu nie ma, a okazało się, że jest. A pomyliłem tego Delfina 8 z Delfinem 4, gdzie tego łożyska nie ma. I tutaj pozwoliłem sobie przynieść takiego delfina i pokazać, że no faktycznie dobrze myślałem, tylko że źle mówiłem. To jest Delfin 4. O, to jest, nie wiem, czy to jest, będzie widoczny, Delfin 4. I tu łożyska nie ma, tylko pracuje ta oś, która napędza, do której jest przykręcony rotor i napędza go, pracuje na tulei. No, wprawdzie jest tulej, tu jest mosiężny ten trybik z tą osią. No, wytrzymywało to i no, dawało się wędkować na to. Weźmy ten korpus od Prexera. No tutaj widać od razu, że jest łożysko. Tu jest rozwiązane w ten sposób. I tu jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem. Proszę spojrzeć na tą zębatkę, a na tą zębatkę, na jej wykonanie. W ogóle na wykonanie zębatek. Jak wygląda. Tak. Weźmy Michela. Michel jest zupełnie inaczej wykonany. Jest zrobione tak, że ten rotor wchodzi na tą oś, która jest od razu przytwierdzona do korpusu i jest tak pomyślane, że równocześnie opiera się tu na tej tulei i na tej osi, ale tu w środek wchodzi takie łożysko igiełkowe.
O, i to jest tak w ten sposób skręcone. Jest to naprawdę wytrzymałe rozwiązanie. Dobrze, zdejmiemy to z powrotem. Wrócimy jeszcze do korpusu. Do korpusu w ogóle kołowrotków. I tak, tutaj mamy korpus Delfina. No korbka jest taka, no toporna. Zdaje egzamin, ale jest toporna. Ten uchwyt do korbki, o, jaki jest, widzimy. I wykonanie tego, no widać jak jest. Uchwyt, jeżeli chodzi o uchwyt kołowrotka, którym się mocuje kołowrotek do wędki, no powiem, że jest dość mocny. No tutaj się nie ma czepić tego, że nie mogę się czepić tego, że jest słaby. Jest mocny, ale wykonanie jego no, jest takie, jakie jest. Tutaj mamy blokadę ruchu wstecznego, taką zapateczkę, o, tu nawet proszę nam zadziałała, o. Nie rozkręciłem imentnie do imentu tych kołowrotków, bo to bym potem ze 2 dni składał. Także ten korpusik Delfina 8 tak sobie wygląda. Mamy z powrotem korpus Prexera polskiego. No i teraz zobaczcie na wykonanie jego. Korbeczka już wygląda zupełnie inaczej. Tu jeszcze nie wspomniałem, ta korbka nie jest składaną korbką. Znaczy się można ją wykręcić, ale nie zostanie przy korpusie, przy kołowrotku, tylko odkręcić całkiem. Tu natomiast ta korbka jest składana, zresztą ja to pokazywałem tam w drugiej części, w momencie kiedy były omawiane te kołowrotki. Tutaj już widzimy, te tryby są ponacinane po skosie. Chodzi o to, że są wytrzymalsze i płynniej to pracuje w porównaniu do tych. Przełączanie, znaczy się, no dobrze mówię, blokada ruchu wstecznego jest taka, no estetyczna, ładna tutaj, no i ładnie, ładnie pracuje.
No a tutaj o tak to wygląda. Tutaj mamy korpus Michela i tu jest zrobione tak, że w zasadzie przy tym mechanizmie do układania żyłki, ten mechanizm układania żyłki no jest skomplikowany. Tutaj mamy trzy elementy, które to zapewniają. Tu jest jeden, drugi, taka fikuśna zębatka. Ja to źle zrobiłem. Bo to powinno iść tak. O. A, człowiek się śpieszy, to się diabeł cieszy. To coś to pokićkałem. No tak. Pomyliłem. Oj, już pomyliłem. Dobrze, to idzie w ten sposób, tak jak wcześniej. To idzie do środka, tak. O. I teraz tu się ładnie rusza. O. A ta zębatka jest a reszta jest przy deklu. Właśnie jest zupełnie inaczej zrobione, bo dekiel od Delfina wygląda tak. Kawałek plasticzku takiego byle jakiego. Dekiel od Prexera wygląda tak. Zdecydowanie lepiej. Jest to odlew aluminiowy. No zdecydowanie lepiej. A to jest dekiel od Michela. Zobaczcie, ile rzeczy ten dekiel trzyma i jak to jest zrobione. Boję się, że mi tam coś wyleci i będę ganiał. O. I ta zębateczka, co mi tam uciekała, to ona idzie tu. Tak. O. I dopiero to razem jest złożone tu zamet do kupy.
Jeszcze nie tak, widzicie? O tak. O. I to wszystko tu zamet jest złożone do kupy. I teraz ja to rozłożę, bo i tak mi tu będzie rozlatywać się. Ten trybik wyjmę. A teraz zobaczcie, jak ten wyłącznik blokady ruchu wstecznego, jak tu jest elegancko zrobiony. O, no właśnie, wylatują zębatki. Ta akurat zębatka, ta zębatka akurat napędza rotor. Zobaczcie, jak na luzie pracuje tak, jak jest wyłączony, a jak jest załączony ta zapadka blokady i to pracuje płynnie. Tu w środku, o tu też jest takie łożysko igiełkowe, jak pokazywałem. O takie. Takie łożysko. Takie, o, tu igiełki mi poginą, to będzie fajnie. Takie łożysko igiełkowe też tutaj jest. No, różnica jest ogromna. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tych kołowrotkach? Tak jak tam wspominałem w tej drugiej części, jak były akurat... No nie, to było, Delfin był omawiany w pierwszej części, a Prexer i Michelin były omawiane w drugiej części. W każdym bądź razie, jak omawiałem, to różnica tych kołowrotków w produkcji, to znaczy się w roku, w którym były wydane, tam jest niewielka, 2, może 3 lata, o ile pamiętam, to ten Michel chyba był w 80, nie wiem, trzecim. Ten Delfin, no nie pamiętam, jakoś też tak. Chyba ten Prexer był w 85 czy 6, coś takiego. Także no, wykonanie tego, różne kołowrotki, różne wykonania, różna precyzja tego. Tutaj ten A jest tutaj. Tutaj ta zębatka napędu rotora, ona jest prosta i te zębatki są proste. Ja się tu zachwycałem, że ta zębatka od Prexera jest skośne zęby ma tak i to zwiększa wytrzymałość i precyzję działania, ale Tu działa to wszystko nienagannie z racji tego, że jakościowo materiał i wykonanie tego no, zrobiły swoje. Taką ciekawostkę chciałem jeszcze tutaj pokazać, że na żadnej z tych... Oj, poleciała nakrętka. Że na żadnej z tych szpul, przy delfinie też, nie ma klipsa. Takiego jak już tu w Kormoranie, w tym elektronicznym kołowrotku SL30, Elbas SL Elbas 30, już taki klips jest i też na starym Quicku 430 też już taki klips jest. Do czego te klipsy, to poszukajcie sobie w internecie. No, ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o te klipsy. Nie tylko służą do zapinania żyłki, tak jak ja tu zapiąłem, żeby mi się nie odwijała ta żyłka, bo to wkurza. Także chyba powiedziałem wszystko o tych kołowrotkach. Na pewno nie wszystko, no ale to, co najważniejsze, to myślę, że powiedziałem. Dziękuję za uwagę. Linki do poszczególnych filmików jak zawsze będą pod tym filmikiem w opisie na dole. Dziękuję, zapraszam na więcej. Cześć.